I mamy, proszę Państwa, kolejną osobę. Jest to Wiktoria. Hej, tu Wiktoria, mam niedługo 24 lata i jestem z Gdańska. Od 6 lat robię sobie paznokcie, ale dopiero od 2 lat zainteresowałam się tematem, żeby te stylizacje były prawidłowe, bezpieczne i estetyczne. To mój drugi raz tutaj i dziś pokażę moją pierwszą próbę z marmurkiem. Prawidłowo wykonanym, co ważne. Kocham ten wzór, ale niestety, choć wcześniej go sobie robiłam, to nie wpadłam na pomysł, jak prawidłowo go wykonać, by nie nawalić góry produktu i by nie powstał kożuszek. Tak się działo z 4 lata temu, potem zapomniałam o tym zdobieniu, aż teraz, gdy trenuję zdobienia, szkolę się z waszych kursów i zagłębiam uważnie temat, postanowiłam podjąć się marmurka. Wygląda na prosty ten wzór, ale zauważyłam, że dla bardzo wielu osób prosty wcale nie jest i nie ogarniają troszeczkę tego, jak to ma wyglądać, a wystarczy popatrzeć, jak faktycznie wygląda marmur i iść tymi liniami, tak jak te pęknięcia w marmurze. Można też sobie po prostu kupić kurs online. Wszystko będziesz miała wyłożone jak na tacy. Na przykład w miksie 2.0 są dwa sposoby nawet na marmurka, na mokro i na sucho. Możesz sobie nawet wybrać. Albo możesz tam działać samemu. Poniżej czym się inspirowałam, kolorystyka, a dalej co mi wyszło oraz co użyłam do zdobienia. Misia robiłam sama z akrylożelu, paint jelly i silikonowej formy. Świetna zabawa, polecam. Dobra, inspiracja kolorystyczna. Okej, fajnie to wygląda, ładny. Tylko to taki no w sumie nie do końca marmurek, ale bardzo blisko. Takie mokry na mokry. Bardzo ładne. Inspiracja, co ci wyszło. Okej, może też jeszcze nie do końca to jest marmurek, ale ładny wzór mokro na mokro. Marmurek nie do końca, mokro na mokro, ładne. I masz fajne produkty tutaj do mokry na mokro, bo się tak ładnie rozpływają. O, misiek, super. Ciekawe, co to za kolor. Ach, no bo takim pędzlem to ty tego nie zrobisz, koleżanko. No jocie, proszę, tu musi być cieniuteńki pędzelek. Kup sobie taki porządny. Myślę, że do marmurka bardzo fajnie się sprawdzi. No, liner 9 będzie fajna, uniwersalna. Chodzi mi o długość i szerokość włosia. Tylko ten troszkę uszkodzony. Myślę, że ten pozwoli ci zrobić, ten pędzelek, to włosie tego pędzelka pozwoli ci zrobić super marmurek, bo tutaj jest taki chyba i za sztywny, chyba nie do końca dobrze wyczyszczony i za gruby jest, żeby to ładnie zrobić. Może niektóre elementy zrobisz, ale tych takich ala pęknięć już niestety no nie widzę tego. Wiktoria, wróć z marmurkami, przypomnij to, co już zrobiłaś, trenuj dalej i zobaczymy, czy wyszło. Bo wyjść wyszło, ale nie marmurek.